Nazywam się Danuta Cymerman, jestem właścicielką salonu ślubnych Tylko Ona. Chcielibyśmy przedstawić dzisiaj osiemdziesiąt sukien. Są to suknie bardzo różne. Od bardzo skromnych, które zaczną pokaz, później pokażemy troszkę awangardowych i na końcu takie bardzo bogate. Jest to mały wycinek naszej kolekcji, dlatego że no mamy, jesteśmy ograniczeni czasem. Natomiast myślę, że to już da jakiś obraz o naszej ofercie w sklepach ślubnych. Serdecznie zapraszam.
To był jeden z najdłużej oczekiwanych pokazów mody ślubnej. Jak co roku właściciele salonów Tylko Ona w Warszawie zaprosili narzeczonych na premierowy pokaz sukni ślubnych. Panny młode w sezonie dwa tysiące dziesiątym założą otulające sylwetkę suknie w stylu Empire, klasyczne literki A bogato zdobione koronkami, kryształami i cekinami, a także, co było niemałym zaskoczeniem dla narzeczonych i zaproszonych na pokaz gości, kreacje czerwone i czarne. Ślubny show odbył się w niedzielę dwudziestego dziewiątego listopada w hotelu Gromada. Wszystkie kreacje będzie można przymierzyć w pięciu salonach firmowych Tylko Ona w Warszawie oraz salonach współpracujących z Tylko Ona w Polsce. Pokaz poprowadził prezenter Radia S K Paweł Pawelec. Ślubna T V była patronem medialnym wydarzenia.